Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Damian sześćdziesiąt dziesięć, a to trzeci odcinek z gry World of Tanks na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy trzy bitewki, fajne, szybkie, W K trzydzieści zero jeden P, K W jeden S i Crusaderem. Więc zaczynamy od W K trzydzieści jeden P. No i nic, ja robię cięcie i widzimy się w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Wyrzuciło mnie na szóstkę, więc całkiem spoko.
Do boju!
I moją tutaj taktyką by było pojechanie w tamtą stronę. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale kto nie ryzykuje, nie jedzie. Lufa niech będzie do przodu. Gdyby coś wyskoczyło. Już się strzelają. Teraz jak ładował mi się W O T, wyskoczył ten taki obrazek przy logowaniu, jak no te pierwsze tiery na mapce prowincje i mi się przypomniało wszystko, jak zaczynałem grać w W O T a, jakie to były czasy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Jeszcze w tamtym roku, to w marcu zacząłem grać
To musiał poczuć.
i niekiedy się wstawało bardzo <laughs> wcześnie, jak na przykład o piątej i się od samego rana grało w W O T a tymi pierwszymi tierami. A, nic, jadę po tego Churchilla. Cześć, nie trafiłem.
Cel namierzony.
O,
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
no, dzięki za pomoc, tak to by mogło być ze mną ciężko.
Nie widzę celu.
Uszkodzenia jakieś zrobiłem. Około pięciuset pewnie. Przepraszam, przepraszam. Proszę jechać dalej.
Proszę, proszę. Dobrze. Ty jedź za mną. Ale dobra. Chociaż nie wiem, czy się opłaca, bo tam tylko K W osiemdziesiąt pięć pojechało, więc... No ale dobra, niech będzie. O, można mu jechać pomóc? To może być piękny pojedynek. Z dwóch stron go weźmiemy. Z tej strony ja i K W osiemdziesiąt pięć, a z drugiej P Z K P V W T dwadzieścia pięć.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Uj, będzie chyba po mnie. No niestety.
Urwaliśmy z wozu.
Ale strzeliłem raz w niego, może go jeszcze zrobię. Bardzo pięknie. Na lewej flance, patrząc od punktu naszego startu, troszkę tutaj jest nerwów, bo tutaj jest... O,
Dostaliśmy zbiornik.
ale dadzą radę. No i od razu przechodzimy do kolejnej bitewki. Teraz K W jeden S. Mój piękny, z haubicą. No i dobra, ja robię cięcie i widzimy się w bitwie. Witam was w bitwie. Wyrzuciło mnie na szóstki, więc nie jest też aż tak źle. Pojechałbym sobie tą stroną, o w tą.
Do roboty!
Jedziemy. O, dopiero siedem minut odcinku, odcinka, więc zajmuje. Dzień dobry. Kocham się. Już posmaruję.
Nie.
Mało brakowało.
Kurde. Zielony. Coś tam ci. <laughs> Tyle. Kurde. Ja się denerwuję. Na następny raz muszę Melisę zaparzyć na odcinek, bo... O? Jeszcze raz widzę takiego czołga. No. O, tam jest jakaś ściana, bo ja myślę, że coś będzie takiego płot albo co.
Dostaliśmy w działo.
No, o.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Czyżby mnie artyleria dobiła? Jedź, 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 jedź.
Gąsienica naprawiona. Jazda.
To jest podpalony. Leciutko wyjedziemy. Oho, mój czołg.
Gąsienica uszkodzona.
Kurde.
Może się zerwać w każdej chwili.
Jak oni mnie widzą?
Gąsienica zerwana. Stoimy. Rozbili nam armatę. Nie może... Czołg zniszczony.
Brawo, po prostu pięknie. Nie gram. Ja się denerwuję. Jeszcze Crusader. I chyba pojedziemy jeszcze raz W K trzydzieści jeden P. Bo to by był trochę za krótki odcinek. No i nic. Ja robię cięcie i widzimy się w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Mapa Karelia. Musimy rozwalić wszystkich albo przejąć bazę.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Chcemy. Jedziemy. <laughs> Strzeliłbym mu silnik. Ktoś już poszedł. Jadę tam do rogu, tamten, o tam.
Tamten A dwadzieścia jest prze... Pojechał tam. Nic nie wyspotował. Jeszcze. Tam mamy czołgi. Ja się tu boję, że mi zaraz coś wyjedzie i mnie rozwali. Wiecie co? Próbujemy tu na tą górkę wjechać. Dzień dobry. Nie, nikogo nie ma. Gdzież oni są? Oho, jest artyleria. Jest jakiś tam.
Gotów do strzału.
Trafisz się? Nie, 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 nie.
Straciłem cel. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili! Mam go na celowniku!
Za ten głaz, za ten głaz, szybko. Niestety w tej bitwie chyba jeszcze długo nie, już długo nie pociągnę. No teraz wyjedzie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Zostaw mnie!
Oberwaliśmy z wozu!
Po prostu nie wierzę. I tak miały być trzy bitwy, ale jest dopiero dwanaście minut odcinka, więc trzeba zrobić jeszcze jakąś. Ja mam artylerię. Mhm. Pewnie brat mi weszedł na konto i kupił. No ale dobra, niech już będzie. Spróbujemy coś wykombinować A T dwa. A potem jeszcze i tak pojedziemy tym W K trzydzieści jeden P. I urwisko na siódemki. No nic, ja robię cięcie i widzimy się w bitwie. Jesteśmy już w bitwie. Mm, mm. A T osiem. Mój bardzo dobry kolega.
Te japońskie czołgi mnie po prostu nie, że denerwują, ale one są aż dziwne trochę. Jak wszystkie są takie mniejsze, a tu nagle taki japoński jedzie, pum, taki byk. Znaczy on i tak jest jeszcze mały, te dziesiąte tiery to, to są dopiero kolosy. Łamiemy płotki, jesteśmy wandalami. Szkoda, że ta A T dwa tylko tak powoli jeździ. Bo tak to by normalnie było aż przecudownie. Może nie zadaje za dużo obrażeń, ale jej penetracja i ten pancerz to po prostu, o, widzicie? Ktoś chciał we mnie sobie trafić, ale niestety nie wyszło. To jest taki jeżdżący bunkier, jak to Halla powiedział, albo Faja, nie wiem. Chyba Halla. Dzień dobry, o kurczę.
Pocisk zrykoszetował.
Coś tam jest, obyć. Tam jest Wolverine, a tu K W osiemdziesiąt pięć. Tutaj Trzeba tu lekko uważać. No wyjedź, jak taki mądry jesteś, no proszę.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dopiero artyleria mi coś zrobiła.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
U.
Gąsienica zerwana, stoimy! Straciliśmy gąsienicę. Czołg unie... Czołg zniszczony!
O kurczę. Jak się tego nie spodziewałem. Hmm. No, tak to niekiedy bywa. Już wiem, jak nazwę ten odcinek. Fail za failem. Kolejna porażka, po prostu nie.
Nic. Ja robię cięcie i widzimy się w bitwie. Witam was w bitwie. Losowanie jest po prostu zarąbiste. Ósemki. Także super. Jedyne co tu mogę robić, to spotować. No ale dobra, spróbujemy coś działać. Jesteś na odcinku tytułu. I wy tam wszyscy. O, już tam ktoś jest. Albo jakbym sobie tutaj stanął i bym pilnował. Nikt mi nie zabroni, nie? Chyba. I szóstka. Tak, Panter, dwójka. Strzelać! A chyba go nie widać. Nie ma. Ale bym się śmiał, jakby się tam utopił. Mimo tu się utopiła maszyna. I to szósty tier. Już niższego w tej bitwie nie ma. Dzień dobry. Witam panią bardzo serdecznie. Albo pana. Tak, Panter. No to pan. Bo niektórzy, na któryś mówią Jadzia. Dlatego powiedziałem pani, bo mi się mogło... No, może się każdemu pomylić. Każdy jest człowiekiem. O! Strzel tak na ślepo. E dwadzieścia pięć nam pojechało. Uuu. Za skałą jest. Nie, wolę nie wyjeżdżać. Za skałą, za skałą, nie? O, przepraszam. Znowu przepraszam. Czkawka mnie zawsze wieczorem weźmie. I bekanie.
Nie, nie będę jej startował, bo się boję. Jakbym walnęła z takiego działa prosto w silnik. Albo w skład amunicji, to ktoś by się przydał, żeby wyspocić. Nie wiem, czy on się będzie rozpędzał? Nie. Więc ja pojadę tamtą lewą stroną brzegu. O, jest. I sześć. O, dostał. Od Jagdpanther. Nie widać go praktycznie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Aha, trafiłem. No. Zjechał tam w dół, jedzie, jedzie. Czyli znowu za nim.
Czołg zniszczony.
O kurde. Hmm. Dlaczego? No po prostu nie wierzę. Wszystkie bitwy na odcinku przegrane. Chyba że będzie jakaś wygrana. Hmm. Crusaderem też przegraliśmy. No i co? Tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszajcie mnie do tych plutonów, o czym była mowa w poprzednim odcinku. Jak nie widziałeś, to wejdź na mój kanał. Jest playlista World of Tanks, wbij tam i zobacz na odcinek numer dwa. No i co? Tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.